Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział osiemnasty, werset dwudziesty pierwszy do dwudziestego, do dwudziestego drugiego. W tym czasie podszedł do niego Piotr i powiedział: Panie, jeśli grzeszyć będzie mój brat względem mnie, ile razy mam mu przebaczyć? Czy aż siedem razy? Jezus mu odpowiedział: Nie nakazuję ci, że aż siedem razy, lecz że aż siedemdziesiąt siedem razy. Kiedy ostatnio przeczytałem sobie ten fragment, to przyszła do mnie taka myśl. I ciężko mi się nagrywa ten, nagrywa ten odcinek, ponieważ nie mam w sercu dzisiaj przebaczenia. I mimo tego, że bardzo chciałbym, żeby to serce było czyste i żeby było e, w stosunku do kogoś e, otwarte, miłosierne, nie potrafię tego uczynić, a mówię o przebaczeniu. E, Piotr zadaje pytanie, ile razy? Ile razy jeszcze, Panie, mam przebaczyć? Ile razy mam znosić kogoś? Ile razy mam prosić? Ile razy mam zwracać uwagę? I to właśnie ten fragment jakoś, mimo tego, że to, co codziennie <clears throat> czasami nam sprawia kłopot, że jakaś osoba lub jakieś osoby są dla nas uciążliwością, my jesteśmy dla kogoś ciężarem w pewnych zachowaniach, nasunęło takie proste pytania z codzienności, e, odnosząc się do tego zapytania, jeśli ktoś względem mnie zgrzeszy. I przychodzi mi do głowy coś takiego: ile razy mam cię prosić, żebyś nie zostawiał, nie zostawiała butów w progu, tylko połóż je na szafkę, odłóż je na półkę. Ile razy proszę cię, żebyś nie zostawiał tych skarpet i tej bielizny na podłodze. Ile razy proszę cię, żebyś przetarł, przetarła blat w kuchni. Ile razy prosiłam, prosi, prosiłem cię, żebyś umyła naczynia, a ty cały czas zwlekasz. Ile razy prosiłem cię, prosiłam cię, żebyś poodkurzał dywan, poodkurzała dywan, a ty tego wciąż nie robisz. Ile razy prosiłem cię, żebyś nie zostawiała szczoteczki do zębów na umywalce i odkręconej pasty. Ile razy cię mam jeszcze prosić, czy do ciebie nie dociera? Ile razy, ile razy, ile razy. I wiecie co? Tak mnie to jakoś tknęło, bo w naszej codzienności, w życiu każdego z nas są takie osoby, są takie sytuacje i to pytanie, ile razy mam jeszcze przebaczyć, skojarzyło mi się stricte z nakazem Jezusa. Znoś to cierpienie, można to tak nazwać, bo to przyprawia nas jakąś taką cierpkość i takie cierpienie wewnętrzne, gdzie próbujemy coś zmienić, próbujemy kogoś prosić, a ta osoba się nie zmienia. I my też często mamy takie swoje wady, których nie widzimy, a też tego nie zmieniamy. I mamy żal do kogoś i pretensje i uwagę, że nie wykonuje naszej prośby i polecenia, frustrujemy się, denerwujemy się, doprowadzamy e, do kłótni, dochodzi do kłótni.
I powstaje złość, gniew i brak przebaczenia. I wydaje mi się, że to chyba trafne takie spostrzeżenie, ponieważ w mojej codzienności, w moim życiu wielokrotnie te sytuacje mają miejsce i one właśnie doprowadzają do takich stanów gniewu, potem złości i, yy, i takiego złego samopoczucia duchowego i ogólnego, gdzie człowiek powinien iść do pracy uśmiechnięty, wesoły, nastawić się na, na to, że spotka dzisiaj ludzi w pracy, w szkole, e, gdziekolwiek się udaje, a jest ponury, gnuśny i potem to emanuje z niego na innych ludzi i widać po nim, że no coś jest nie tak. Także ee, to chyba tyle. No. Najważniejsze jest to, żebyśmy wykazali tą chęć przebaczenia, żeby nam się udawało przebaczać. No i, ee, no i żeby to życie nasze dobrze się układało w takiej czystości. Tak zakończę chyba. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.